Najbardziej niebezpieczną osobą jest ta, która słucha, myśli i obserwuje. Jedną z najlepszych lekcji, jakich możesz się nauczyć w życiu, jest opanowanie sztuki zachowania spokoju. Mądrego człowieka zawsze znajdziesz samego. Słaby człowiek zawsze znajdzie się w tłumie. Skup się na ulepszaniu siebie, a nie na myśleniu, że jesteś lepszy. Kontroluj swój gniew. Jeśli czujesz gniew do innych, to oni kontrolują ciebie. Jeśli poświęcasz zbyt dużo czasu na myślenie o czymś, nigdy tego nie zrobisz. Aby być najlepszym, musisz być w stanie poradzić sobie z najgorszym. Jeśli chcesz odnieść sukces, musisz szanować jedną zasadę. Nigdy nie kłam samemu sobie. Cierpliwość może ugotować kamień. Bieżąca woda nigdy się nie starzeje, więc po prostu musisz płynąć dalej. Jak myślisz, tak się staniesz. Najlepszy wojownik nigdy nie jest zły. Ignorancja jest korzeniem i łodygą wszelkiego zła. Jeśli tylko mówisz o wodzie, nigdy nie ugasi ona twojego pragnienia. Jeśli chcesz poznać wodę, musisz ją wypić i w niej popływać. Zastanów się, zanim komukolwiek zaufasz, ponieważ na tym świecie jest wiele rodzajów ludzi. Zła osoba bardzo szybko robi z siebie głupca. Jeśli myślisz, że coś jest niemożliwe, sprawisz, że będzie to niemożliwe. Miłość i szacunek. Bez szacunku miłość nie może trwać długo. Jeśli nie chcesz popełnić błędu jutro, mów prawdę dzisiaj. Mądry człowiek może nauczyć się więcej z głupiego pytania niż głupiec z mądrej odpowiedzi. Nie poprawiaj głupca, bo cię znienawidzi. Popraw mądrego człowieka, a on cię doceni. Nie pozwól negatywnym myślom wejść do twojego umysłu, ponieważ są to chwasty, które duszą pewność siebie. Nie uczę cię niczego, po prostu pomagam ci odkryć siebie. Wiedza da ci władzę, ale charakter da ci szacunek. Mądrzy ludzie uczą się ze wszystkiego i od każdego, przeciętni ludzie z własnych doświadczeń. Głupi ludzie mają już wszystkie odpowiedzi. Ten, kto ma spokój umysłu, nie niepokoi ani siebie, ani nikogo innego. Nie wszystkie prawdy należy wypowiadać. Mamy dwoje uszu i jedne usta, abyśmy mogli słuchać dwa razy więcej niż mówimy. Rządź swoim umysłem, bo inaczej on będzie rządził tobą. Doświadczenie jest najcięższym nauczycielem. Najpierw daje ci test, a potem lekcję. Miej cierpliwość. Wszystkie rzeczy są trudne, zanim staną się łatwe.
Kiedy akceptujesz siebie, cały świat cię akceptuje. Spokój jest supermocą. Kiedy mówisz, powtarzasz tylko to, co już wiesz, ale jeśli słuchasz, możesz nauczyć się czegoś nowego. Pamiętaj, że żaden człowiek nie jest tak naprawdę pokonany, dopóki nie jest zniechęcony. Każda sytuacja w życiu jest tymczasowa, więc kiedy życie jest dobre, upewnij się, że cieszysz się nim i przyjmujesz je w pełni. A kiedy życie nie jest tak dobre, pamiętaj, że nie potrwa wiecznie i lepsze dni są w drodze. Największym błędem, jaki możesz popełnić w życiu, jest ciągłe obawianie się, że popełnisz błąd. Ból minie, gdy skończy cię uczyć, a to naprawdę trafiło mnie głęboko. Im więcej się uczę, tym bardziej zdaję sobie sprawę, jak wiele jeszcze muszę się nauczyć. Ci, którzy nie są świadomi, że chodzą w ciemności, nigdy nie będą szukać światła. Samo życie jest twoim nauczycielem, a ty jesteś w stanie ciągłego uczenia się. O wiele lepiej być samemu niż w złym towarzystwie. Jeśli nie możesz robić wielkich rzeczy, rób małe rzeczy w wielki sposób. Próbuj, przegrywaj, to nic. Spróbuj ponownie, przegraj ponownie, przegraj lepiej. Bycie całkowicie szczerym wobec siebie to dobre ćwiczenie. Kiedy jedne drzwi do szczęścia się zamykają, otwierają się drugie. Ale często tak długo patrzymy na zamknięte drzwi, że nie widzimy tych, które zostały dla nas otwarte. Zawsze pamiętaj, że jesteś absolutnie wyjątkowy, tak jak wszyscy inni. Kiedy budujesz w ciszy, ludzie nie wiedzą, co atakować. Przegrywasz tylko wtedy, gdy przestajesz próbować. Twoja walka jest częścią twojej historii. Wymówki ułatwiają dzisiejszy dzień, ale utrudniają jutrzejszy. Dyscyplina sprawia, że dzisiejszy dzień jest trudny, ale jutrzejszy łatwiejszy. Bądź podatny na naukę. Nie zawsze masz rację. Nigdy nie podejmuj trwałej decyzji opartej na tymczasowych uczuciach. Dwie rzeczy cię definiują. Twoja cierpliwość, gdy nie masz nic, i twoje podejście, gdy masz wszystko. Negatywny umysł nigdy nie da ci pozytywnego życia. Wiara w siebie jest pierwszą tajemnicą sukcesu. Twoim największym atutem na świecie jest twoje nastawienie. Jeśli potrafisz pozostać pozytywny w negatywnej sytuacji, wygrywasz. Nigdy nie toleruj braku szacunku, nawet od samego siebie. Nie możesz sięgnąć po to, co jest przed tobą, dopóki nie puścisz tego, co jest za tobą.
Wszyscy odchodzą. Naucz się, jak przetrwać sam. Zanim zaczniesz działać, zdecyduj. Zanim zdecydujesz, pomyśl. Zanim pomyślisz, skup się. Twoja strefa komfortu zabija twój potencjał. Twoim jedynym ograniczeniem jesteś ty. Słowa bez działania nic nie znaczą. Kiedy nauczysz się przetrwać bez nikogo, możesz przetrwać wszystko. Porażka jest największym nauczycielem. Umieraj ze wspomnieniami, a nie marzeniami. Żyje się tylko raz, ale jeśli robisz to dobrze, raz wystarczy. Wielką lekcją w życiu jest to, by nigdy się nie bać, nikogo ani niczego. Nie módl się o łatwe życie, módl się o siłę, by przetrwać trudne.